Cześć, witam na moim blogu YouTube'a. Chciałem Wam nagrać film domu angielskiego już sprzedanego. Czekamy generalnie tylko na podpisanie umowy z drugiej strony. Dom został sprzedany za 234 tysiące funtów. W przeliczniku dzisiaj jest koronawirus. Po 5,20 to jest jakieś 1 200 000 złotych. Chciałem generalnie Wam pokazać, jak ten dom wygląda w tych pieniądzach, żebyście mieli wyobrażenie, jakie domy się kupuje w takich cenach za granicą. Ja generalnie mieszkam, jestem małe miasteczko Sudbury, około 100 km od Londynu. Ta nieruchomość znajduje się około 5 minut na pieszo, od 5 do 7 minut na pieszo do centrum. Nie powiem Wam, ciekawostką jest tako, że nie powiem Wam, ile ten dom ma metrów, ponieważ kupując go nigdy mnie to nie interesowało. Tak jak na przykład w tej chwili, jeśli bym budował nieruchomość albo patrzył na jakąkolwiek cenę, ważne by był ile za metr kwadratowy. Tutaj w Anglii tak naprawdę jest ważne, czy dom nie jest zagrzybiały, bo tutaj występuje to bardzo często, jest to bardzo duży problem, jest inna wilgotność powietrza. Generalnie jak się wchodzi do domu, który chce się kupić, to się patrzy tak naprawdę wzrokowo, czy pokoje nie są za małe i naprawdę nikt nie patrzy tutaj na metry kwadratowe. Najprawdopodobniej jakiś inwestor na to mocno zwraca uwagę, przelicza, przekalkulowuje, ale zwykły taki kupujący dla siebie dom, dla rodziny raczej nie. Wiem to z doświadczenia. Rozmawiam z ludźmi. Mam tu dużo znajomych, co kupili też mieszkania, co wynajmują, co chodzą po councilach. No różne są sytuacje i generalnie każdemu chodzi bardziej o standard, jaki jest w środku. No dobrze, możemy przystąpić, a jeszcze chciałem dodać, że jeśli Ci się spodoba mój blog, daj lajka, zasubskrybuj go, ponieważ w dalszych odcinkach będę pokazywać, oczywiście zrobię pełne podsumowanie, ile lat tutaj byłem, ile zostało pieniędzy, jakie kary mnie czekały, bo oczywiście po sprzedaniu tej nieruchomości muszę zapłacić karę do banku za zerwanie kredytu. Jaka była wpłata, powiem. No i jak to dalej się potoczyło, ponieważ z tymi pieniędzmi, jestem tutaj 14 lat, z tymi pieniędzmi proponuję, no już chcę zjechać do Polski na stałe i po prostu zainwestować albo w swój dom, wymarzony dom jakiś, który chcę wybudować, oczywiście nie sam, bo nie mam o tym pojęcia za dużego, jakąś ekipą chcę to zrobić, no i chciałbym pokazać wszystkie koszty, jak to wygląda, jak się zaczyna, lub zainwestować to w nieruchomości pod wynajem. Także nie wiem, jaką drogę jeszcze obiorę.
Ale wszystkiego się dowiecie. Także zacznijmy od pokazywania, co w tych pieniądzach się dostaje w Anglii. Pozwólcie, że wyjdziemy na zewnątrz tego budynku. Dom Wam pokażę z zewnątrz i wewnątrz. Światło mam wszędzie pozapalane, bo już jest szarawo troszkę. Poczekajcie chwilę, bo mam problem z gimbalem. Dobrze. Przejdę trochę dalej. Pokażę Wam cały budynek. To jest tak zwany semi-detached. Dom jest piętrowy, ale tylko pół z tego domu jest moje. Jest tutaj prywatne miejsce parkingowe, tu gdzie jest asfalt wyłożony. Oczywiście wystąpiłem o pozwolenie, kosztowało to 2700 razem z robocizną i z pozwoleniem. 2700 funtów. Tu jest ogródek, mur jest wymurowany, ale pokazuję go od tyłu, też ten cały budynek, jak wygląda. Połowę z tego ogródka jest moje, bo wiadomo, połowę należy tu do sąsiadki. Ale obejdę cały dom, obejdę dookoła. Tak wygląda ulica. Proszę bardzo. No i dobrze. No to wchodzimy. Klucze spadły. Już otwieramy. I jedziemy z koksem, z prezentacją domu za 234 tysiące funtów, który został sprzedany za tyle. Dom był wystawiony za 235 tysięcy funtów. Miałem ofertę jedną, którą odrzuciłem. No i 1000 funtów było zjechane i się dogadaliśmy. W całym domu są karpety. Są to roczne karpety założone. Jeden rok mają, ale ogólnie chodzi o standard, że przeważnie w Anglii to karpety. To jest dom, bym powiedział, z najniższej półki cenowej. Te 234, no można tam jeszcze kupić za 220, w zależności też od lokalizacji, to jest bardzo ważne, jak wszędzie. Ja mam już światło pozapalane w całym domu, bo się szaro robi, żeby było jeszcze coś widać, jak kręcę to. Tu jest taka kanciapka.
Ja tu trzymam kurtki i buty. Przechodzimy do głównego pokoju. Jest jedno okno. Tam są drzwi do jadalni. Tak wygląda ten główny pokój. Proszę, widok z okna. Jest to tyle dobrze, że to nie jest żadna ulica ruchliwa. Po prostu każdy, kto wjedzie w tą ulicę, to jedzie do swoich domów. Nie ma tam żadnego wylotu po drugiej stronie. Także na tyle dobrze, nie ma tak dużo samochodów. Tu już są kafle w jadalni. Duże wyjście na taras, drzwi French tak zwane, otwierane podwójne, bez tego pałąka w środku. Tu jest dodatkowy schowek pod tymi schodami, bo schody lecą do góry. A i generalnie tutaj trzymam buty, jakieś ciuchy, odkurzacz. Kuchnia. Kuchnia jest w literze U. Są tu koło lodówki śmietniki, jest spora lodówka, wbudowana mikrofala, pochłaniacz, piekarnik, gazówka. Ta kuchnia ma, żeby Wam nie skłamać, 2 lata. Przyszła ekipa i ją zamontowała. Widok z okna na ten ogródek. Jest ogrzewanie gazowe z czujnikiem czadu. Polecam, każdy kto ma ogrzewanie gazowe albo kominek, naprawdę, żeby kupił taki czujnik czadu. On nie kosztuje dużo, a może uratować życie, wszędzie się o tym mówi. Ale to tak na marginesie. Czy ja już ogródek pokazywałem? Czy się powtarzam, to nie wiem. Myślę, że ma około 30 metrów kwadratowych. Jest malutki. Z tym, co już zresztą mówiłem, jak obchodziłem z przodu, to jest z miejscem parkingowym. Na jeden samochód, chociaż w rzędzie by się zmieściły dwa, ale nie polecam, bo by się dobrze nie wyjeżdżało komfortowo. Jeden by trzeba było odsuwać, żeby drugim wyjechać. Dobrze, kochani, lecimy do góry. Też jak widzicie, są karpety wszędzie na schodach.
Idziemy do góry, pokażemy, co się znajduje u góry. Jest korytarz taki, to chyba tak się nazywa. <laughs> Jest tu dziura, może zapytacie, do czego to jest, to mówię, że to jest, miałem klimatyzator przenośny, bo tutaj gorąco było w lato, nawet bardzo, dlatego ta dziura została wykonana, żeby odpływ tego gorącego powietrza szedł do łazienki z tyłu, tam są dwa były okna otwarte i po prostu to wylatywało, a tutaj były pomieszczenia bardzo chłodne. No dobrze, no to zacznijmy może od tej łazienki. Malutka łazienka, tak jak mówiłem, z dwoma oknami, z wanną i z słuchawką prysznicową. Naręczniki, lustro. Tutaj w tej jeszcze kanciapce znajduje się boiler. On ma chyba 80 albo 100 litrów, ale bardziej 80, nawet nie jest do pasa. Jakieś półki i rury lecące na poddasze. Mały pokój mojego synka. Czekajcie, gimbala nastawię, bo mi się dobrze, bo mi się przekręca. Chwileczkę, dajcie mi. Dobrze, to jest, tak wygląda. Ma okno na ten ogródek, co Wam pokazywałem. Tak. Tutaj jest większy pokój. To są tak małe pomieszczenia, kochani, że inaczej Wam nie mogę tego pokazać. Taką kamerę, jakbym miał jakieś tam rybie oko, chyba na to się mówi, że szerzej bym mógł pokazać, to by lepiej było widać, no ale pokazuję tak jak mogę. Szafy nie do pary, łóżko nie do pary. No ale nie wszystko można mieć. Wnęka. Trzymam tu ciuchy, pokażę Wam jeszcze widok z tego okna. Na ten przód zresztą jak szliśmy. No i dobrze, to co zostało, to mogę Wam pokazać jeszcze ten strych. Dajcie mi tylko położyć tutaj tą kamerkę. Wiem, że nic nie widać, spróbuję joystickiem trochę ruszyć, nastawić, żeby coś było widać dobrze. Ja i tak to zaraz wezmę do ręki. Wykładam takie coś, żeby dywan się nie odkształcił od schodów. Bo jak już mówiłem, te karpety mają podbitkę, łatwo, żeby tutaj taka wklęsła dziura była.
Tym bardziej takim ostrym kantem od drabiny. Dobrze. Schody są rozłożone. Możecie zobaczyć, jak jest u góry. Dajcie mi tylko tego gimbala znowu nastawić. Dobrze, lecimy do góry. Zapalam światło już. Dobrze, wchodzę po tych schodach. Jest tu w miarę tego miejsca. Dodatkowe półki zrobione. Nie ma szału, ale generalnie, żeby coś przechować, co się zmieściło oczywiście w te wejście tam, to można tutaj śmiało wrzucić, poukładać. No bo ten dom nie posiada garażu. Tutaj jest zbiornik do wody, do bojlera, tutaj jest zbiornik do grzejników. I tak to, kochani, wygląda. Pomieszczenie jest ten strych jest wysoki, bo do lampy mam jeszcze z 20 cm, jak rękę podniosę. Oj, tu jest bardzo gorąco. Dobra. Kochani, zmywamy się stąd. Pozwólcie, że zejdę. No, to już mamy wszystko raczej, co chciałem Wam pokazać. Jeżeli mieszkanie się podobało, moja recenzja, pokazywanie tego wszystkiego, zasubskrybuj kanał, będziesz na bieżąco, będziesz widział, co się dalej dzieje z tymi pieniędzmi, generalnie z tej sprzedaży tego mieszkania, bo dalej to będzie inwestowane w nieruchomości. Tylko tak jak powiedziałem, nie wiem, czy w budowę, czy nie wiem, czy w mieszkania pod wynajem. No a najważniejsze, na koniec zobaczymy, ile tych pieniędzy wyszło. Bo to na pewno nie będzie cała suma 1 200 000, bo ja też na to kredyt miałem potężny. Dziękuję bardzo, subskrybuj i do zobaczenia. Hej!